Hej, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z makijażem takim odmładzającym, dodającym uroku i do tego filmu zaprosiłam moją mamę, która na co dzień się nie maluje, używa właściwie tylko i wyłącznie kremu nawilżającego. I zrobimy taki makijaż wieczorowy paletą Bohema od Glam Shopu. Także jest to kolejna propozycja makijażu właśnie tą paletą. I zaczynam sobie ten makijaż od oczyszczenia buzi i do tego celu użyłam mleczka różanego Nivea, a następnie będę nakładać maskę Clinique nawilżającą. Bardzo ją lubię i stosuję maseczki zawsze przy makijażach pani w eleganckim wieku, tak żeby nieco nawilżyć skórę przed makijażem. Natomiast pod oko nałożę krem, bardzo bogaty krem Bobbie Brown, nawilżający, on ma taką bogatą konsystencję, jest dosyć gęsty, zbity i idealnie nadaje się pod makijaż, także świetnie mi się sprawdza. I na usta standardową maseczkę Laneige, tak żeby je troszeczkę nawilżyć przed nałożeniem ewentualnie szminki, czy też jakiejś matowej pomadki. I przy paniach w eleganckim wieku, które mają opadniętą powiekę, moja mama ma taką, to bardzo dokładnie oczyszczam sobie wacikiem powiekę, tak żeby usunąć ewentualne jakieś mokre rzeczy, tak żeby mi się wszystko super później trzymało. Także oczyszczam najpierw powiekę wacikiem suchym lub też wacikiem z płynem micelarnym i następnie nakładam dopiero bazę. I tym razem będę używać bazy z Maca, jest to baza Painterly w kolorze Soft Ochre. Nie będę robić takiego makijażu na całą noc, to jest makijaż właśnie taki do filmu i tak dalej, więc on nie ma mi się trzymać też jakoś super, więc ta baza sprawdza się idealnie, bo ona nie wysusza powieki i nie zastyga do końca. I pierwszym cieniem, który użyję, będzie kolor Barcelona, to jest ten taki burgundowy kolor z palety i wklepuję go płaskim pędzelkiem w zewnętrzny kącik. Jak widzicie, idę naprawdę sporo ponad załamanie powieki, ponieważ chcę wyciągnąć oko do góry i dokładnie przytrzymuję sobie powiekę, tak żeby wejść tam w każdy zakamarek, żeby nie zostały mi żadne niedociągnięcia. Czasem przy takiej powiece właśnie opadniętej, jak nie podciągniecie sobie tej powieki palcem do góry, to dokładnie tego cienia po prostu nie rozprowadzicie na całej powiece. Następnie sięgam po puchaty pędzel, akurat to jest pędzel Zoeva 228 i rozcieram sobie nieco ten cień w zewnętrznym kąciku, a następnie przeciągam go również do wewnętrznego kącika powieki, tak żeby też podnieść wewnętrzny kącik. I dokładam sobie oczywiście tego ciemnego cienia do tego momentu, aż będę zadowolona. Wklepuję tym płaskim pędzlem z Blended, a następnie blenduję. I teraz mieszam sobie jeszcze z tym brązem o nazwie Malibu. Chcę jeszcze troszeczkę przyciemnić ten kącik, dodać troszeczkę brązu i oczywiście wszystko razem blenduję.
Cały czas podtrzymuję sobie powiekę, tak żeby dokładnie rozblendować cień. Pod łuk brwiowy nakładam cień Zante, chcę troszeczkę oczyścić, rozjaśnić te okolice. A następnie na wewnętrzny kącik nakładam płaskim pędzlem cień Chin Chin. Jak widziałyście, nie sięgam po żadną bazę, po żaden klej do brokatu, ponieważ nie chcę tego błysku dodatkowo podbijać, więc nakładam po prostu prosto na tę bazę, którą nakładałam wcześniej na powiekę i rozprowadzam dokładnie na całej tej części dookoło połowy oka, ponieważ na przejściu będę jeszcze nakładać cień Alfama, tak żeby ładnie połączyć ten jaśniejszy, błyszczący cień z matami. W linii rzęs nakładam malutkim pędzelkiem brązowy cień, a następnie oczywiście doczepiam kępki. To jest bardzo ważny element makijażu pań w eleganckim wieku, ponieważ za chwilę zobaczycie, jak kępki podnoszą powiekę, jak pięknie otwierają oko, także ja tego kroku nigdy nie pomijam na zleceniach ślubnych, kiedy maluję mamusie pań młodych, zawsze namawiam na kępki i właściwie żadnej pani nie wypuszczam bez doczepionych rzęs. Najczęściej używam kępek o długościach 9 i 11 przy dojrzałych, opadających powiekach. To są takie rozmiary, które są idealne właściwie do większości kobiet, ewentualnie ósemki i dziesiątki też dobrze się sprawdzą. I teraz oczywiście oczyszczam sobie twarz z maseczki, dokładnie w każdy zakamarek, tak żeby ta baza później mi się, przepraszam, ta maska mi się nigdzie nie zwijała pod podkładem. Także biorę znowu mleczko Nivea i oczyszczam buzię. I będę nakładać rozświetlający krem z Maca, to jest Strobe, ale akurat wersja do ciała, natomiast jest ona troszeczkę lżejsza i ja szczerze mówiąc też lubię używać jej do twarzy, ponieważ fajnie rozświetla buzię, a po prostu w makijażu pań w eleganckim wieku taka rozświetlona, świeża buzia to jest podstawa. Następnie nakładam Charlotte Tilbury Flawless Filter w kolorze 1, tak żeby nieco jeszcze dodać rozświetlenia na buzi. Będę używać dwóch podkładów, właściwie to jest jeden podkład Forever Skin Glow, ale mieszam dwa kolory, czyli 1N i 3N, tak żeby dopasować idealnie do skóry buzi mojej mamy i nakładam odrobinę pędzlem, następnie wklepuję gąbką, wtedy jestem w stanie dokładnie skontrolować ilość produktu, którą nakładam na skórę, co jest bardzo ważne po prostu w makijażu pań w eleganckim wieku, żeby tego produktu nie nałożyć za dużo. Dokładnie rozcieram ten podkład, wklepuję, tak żeby naprawdę pięknie dopasował się do skóry, żeby pięknie po prostu się wtopił, nie było za dużo tego produktu.
I pod oczy będę nakładać korektor Clarins Instant Concealer numer 1, mój ulubiony korektor właśnie dla pań w eleganckim wieku. Odrobina też tego korektora, najpierw pędzelkiem, a następnie gąbką, tak żeby nie przesadzić z ilością produktu pod okiem i nie obciążyć tej okolicy. I całość twarzy i okolice pod okiem wykańczam rozświetlaczem matowym z Claire Blanc, to jest Matte Light 29. Niestety aparat nie złapał mi ostrości, więc nie pokazałam Wam tego produktu, ale jest to rozświetlacz, który bardzo często używam właśnie przy cerach pań w eleganckim wieku i jak widzicie buzia zyskuje taki naprawdę promienny, świeży wygląd bez zbędnego matu. Twarz wykonturuję czwórką z Beki, nakładam bronzer, następnie będę nakładać pomieszane róże. Bardzo fajnie na cerach właśnie pań w eleganckim wieku sprawdzają się wszystkie odcienie brzoskwini, złota, fajnie rozświetlają i ożywiają cerę. Dolną linię wodną i linię rzęs wypełnię sobie brązową kredką Make Up Forever, a następnie rozcieram jeszcze cieniem Malibu, tak żeby podkreślić delikatnie dolną powiekę. I teraz tuszuję rzęsy i jak widzicie wzięłam sobie taki fajny wachlarzyk z Zoiwy. Moja mama nie lubi <laughs> mieć malowanych rzęs, zresztą co widzicie cały czas mruga, więc taki pędzelek sprawdza się idealnie. Jest to fajny gadżet właśnie do tuszowania rzęs, zarówno górnych, jak i dolnych. Gdy ktoś ma mało rzęs, to będzie Wam dużo łatwiej po prostu malować dolne rzęsy takim właśnie pędzelkiem. I tak prezentuje się skończony makijaż. Usta wykończyłam odrobiną kredki i błyszczyka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Koniecznie zostawcie kciuki w górę, subskrybujcie mój kanał, komentujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!